Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym zabrać Państwa w podróż po jednej z najważniejszych modlitw chrześcijaństwa, po modlitwie Ojcze Nasz. To modlitwa, którą odmawiają miliony ludzi każdego dnia, ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co naprawdę oznaczają jej słowa, skąd się wzięła i jakie niesie ze sobą emocje oraz duchowe przesłanie? Ojcze Nasz to nie tylko zbiór słów. To prawdziwa rewolucja w sposobie, w jaki człowiek komunikuje się z Bogiem. To zaproszenie do bliskiej, osobistej relacji, wezwanie do refleksji nad naszym życiem, codziennością, odpowiedzialnością i wdzięcznością. Zacznijmy od pierwszego słowa, Ojcze, w oryginale aramejskim brzmi Abba. W czasach Jezusa nikt nie zwracał się do Boga w taki sposób. Bóg był postrzegany jako istota daleka, wszechpotężna, często nieosiągalna. A Jezus mówi, mów do Boga jak do Ojca, jak do kochającego rodzica, który troszczy się o ciebie. Wyobraźcie sobie, jak wielki to był szok dla uczniów i wszystkich słuchaczy. To słowo wyraża bliskość, zaufanie i intymność. To fundament chrześcijańskiej duchowości. Kiedy mówimy Ojcze, nie mówimy do abstrakcyjnej siły, ale do kogoś, kto zna nasze troski i pragnienia. Następna prośba to przyjdź królestwo Twoje. Nie jest to tylko marzenie o idealnym świecie. Jezus wzywa nas, abyśmy uczestniczyli w budowaniu sprawiedliwości, pokoju i miłosierdzia tu, na ziemi. Każde słowo tej prośby jest jednocześnie wyzwaniem i zobowiązaniem. Jak mogę wprowadzać Boże wartości w moim codziennym życiu? To wezwanie, które jest emocjonalnie i duchowo radykalne. Boże Królestwo ma przychodzić tu i teraz, a nie tylko w dalekiej przyszłości. Kolejna prośba brzmi, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Chleb w tym kontekście, w greckim oryginale epiouzyn, oznacza codzienne, niezbędne do życia dobra. Nie chodzi o bogactwo czy luksus, ale o wszystko, co potrzebne, aby przeżyć, zachować zdrowie, siły i spokój ducha. Ta prośba jest aktem pokory. Uznajemy, że nie wszystko zależy od nas. Jednocześnie jest wyrazem głębokiego zaufania. Ufamy, że Bóg troszczy się o nasze potrzeby i nie pozostawi nas samych. To prosta, a zarazem głęboka lekcja życia. Każda prośba o chleb jest również modlitwą wdzięczności i uznania Bożej opieki. Nie możemy zapominać, że modlitwa Ojcze Nasz ma głębokie korzenie żydowskie. Jezus był pobożnym Żydem, a jego nauczanie wyrosło z tradycji i pisma hebrajskiego. Nie odrzucał judaizmu, przeciwnie, nadał mu nowy, osobisty wymiar. Widzimy echo tej tradycji w Szemone Esrej, centralnej modlitwie judaizmu. Widzimy je również w Kadisz, aramejskiej modlitwie o wywyższenie imienia Boga i ustanowienie Jego królestwa. Biblia hebrajska ukazuje Boga jako Ojca w psalmach, u Jeremiasza i Izajasza. Ojcze Nasz jest więc kontynuacją tradycji, którą Jezus dopasował do potrzeb swoich uczniów i do realiów tamtych czasów. W Nowym Testamencie znajdujemy dwie wersje modlitwy. Pierwsza, w Ewangelii Mateusza, w kazaniu na górze, jest dłuższa, bogatsza, zawiera siedem próśb i kończy się doksologią, bo Twoje jest królestwo i potęga, i chwała na wieki.
Druga, w Ewangelii Łukasza, jest krótsza, bardziej zwięzła, pięć próśb, brak doksologii, kończy się na słowach i nie wódź nas na pokuszenie. Doksologia w Mateusza została dodana później i pierwotnie nie była częścią tekstu. Obie wersje pokazują, jak Jezus przekazywał swoją naukę elastycznie w różnych kontekstach, aby dotrzeć do słuchaczy z przesłaniem pełnym miłości i mądrości. Teraz przejdźmy do najbardziej kontrowersyjnej części modlitwy i nie wódź nas na pokuszenie. Tradycyjne tłumaczenie sugerowało, że Bóg prowadzi człowieka ku grzechowi, co jest sprzeczne z nauką Biblii, Bóg nikogo nie kusi, Jakuba jeden i trzynaście setnych. Grecki oryginał można przetłumaczyć jako nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Jest to prośba o ochronę w chwilach próby, a nie oskarżenie Boga. Zmiana nie dotyczy znaczenia, ale precyzyjnego oddania intencji Jezusa. Kościół katolicki w dwa tysiące ósmym roku wprowadził oficjalne brzmienie i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, aby lepiej oddać sens pierwotnego tekstu. To przypomina nam, że modlitwa to dialog z Bogiem, który wymaga zrozumienia, refleksji i dostosowania do naszego życia duchowego. Zachęcam Państwa do refleksji, która wersja modlitwy, dłuższa Mateusza czy krótsza Łukasza, jest bliższa Państwa sercu. Co sądzicie o zmianie „nie wódź nas na pokuszenie” na „nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie"? Czy kiedykolwiek myśleliście o Ojcze Nasz jako modlitwie rewolucyjnej, która wciąż uczy nas pokory, zaufania i odpowiedzialności? Która prośba w tej modlitwie jest dla Państwa najtrudniejsza do realizacji w codziennym życiu? Podsumowując, Ojcze Nasz to żywa, emocjonująca i głęboko duchowa modlitwa. Łączy nas z Bogiem jako Ojcem. Uczy nas pokory, wdzięczności i zaufania. Przypomina o naszym obowiązku uczestnictwa w budowaniu Królestwa Bożego. Jest jednocześnie kontynuacją tradycji żydowskiej i nową, osobistą drogą wiary w nauczaniu Jezusa. Nie jest reliktem przeszłości. To modlitwa, która wciąż prowokuje do myślenia, budzi emocje i inspiruje do działania. Każde słowo Ojcze Nasz jest jak rozmowa z Ojcem, który zawsze jest blisko, troszczy się, prowadzi i chroni. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę, aby te słowa stały się źródłem refleksji i pokoju w codziennym życiu.